Na tą dzisiejszą okoliczność tego vloga to i gumowce muszę umyć, panie, bo to kurwa, tyle osób na mnie patrzy, a tu takie gumowce brudne, to na nic taka robota. Dobrze, trzeba wyszorować, wtedy można vloga zaczynać. Siemanko, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj muszę się wam pochwalić, mianowicie w którymś tam odcinku prosiłem was o to, abyście mi ogarnęli takie paseczki. Zgłosili się do mnie, no i zgłosił się do mnie Dawid, powiedział, że takie rzeczy robi, powiedział, że tym się zajmuje. I proszę bardzo, cyk, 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 kilka dni minęło i paseczki są już gotowe u mnie, zamontowane. Jeszcze tutaj miałem jedną tą spinkę, klamrę, czy co to tam jest, nie wiem jak to się nazywa dokładnie. Jeszcze muszę sobie drugą ogarnąć, bo tutaj pasek jeden wolny został. Także przełożę go tutaj przez tą rurkę od ramy i tutaj go przypnę sobie. Też elegancko, także zamówię sobie na Allegro. No i co, na moje specjalne życzenie Dawid przyłożył i dał podwójne szwy, tak żeby podwójnie wzmocnić to, żeby to jak zrobić, to już żeby to było zrobione na x czasu. Fajnie też zrobił mi tutaj, popodpalał końcówki wszystkie, tak że nie będą się rozwarstwiać. Stopił ten cały materiał, scalił to wszystko do siebie i powinno być teraz dużo lepiej. No generalnie powiem wam, że podoba mi się jego robota, a też jak mi się coś podoba, to ja jestem w stanie też kogoś polecić. Także polecam Dawida. Jeśli miałby ktoś taką fantazję wymienić sobie paski u siebie, to jak najbardziej ja jestem za i polecam. I zgłaszajcie się do niego, a chłopak jest naprawdę rozsądny i na pewno się z nim dogadacie. Także teraz widzicie e-mail do niego, piszcie, dogadujcie się, umawiajcie się. Polecam, naprawdę. Solidnie i tak jak chciałem. Dziękuję. Klateczka stoi, jeszcze dochodzi do siebie, bo jak koło niej przechodzę, to jeszcze czuję tą farbę. Chociaż tyle dobrze, że już się nie lepi, no już nie ma prawa się lepić, bo słońce jednak zrobiło swoje. Ale jeszcze ją czuć troszeczkę tą farbą, także niech się jeszcze wietrzy, niech to wszystko stąd wychodzi. To co najgorsze i będziemy niedługo zasiedlać nasze pokoje dla króliczków. Tutaj jeszcze będę musiał dodatkowo kupić sobie i poidełko, i tam też Mary Bajery, ten żłób tak samo. Także tutaj jeszcze to wszystko wyląduje. I też podpowiedzieliście mi, żebym tutaj kratki zmienił, albo po prostu dołożył coś takiego gęściejszego jak tutaj, bo jakiś czy szczurek mały, czy myszka tędy zawsze tą szczeliną jest się w stanie przedostać. No i myślę, że macie rację i tak też uczynię. Poszukam jakiejś siatki i po prostu dołożę z tamtej strony, ta zostanie, nie będę jej szarpał. Dołożę drugą siatkę gęściejszą i powinno być luks.
No, a tak to fajnie mi się na nią patrzy i myślę, że też spełni swoją rolę. Dzisiejszy vlog będzie taki szwendaczkowy. Poszwendam się trochę po podwórku, poopowiadam wam, zaktualizuję informacje niektóre. Maluszek ode mnie odjeżdża. Kurde bele mole. Brat mi zabiera malucha. Jeszcze ze 2 tygodnie u mnie będzie. Ja go przepalam tyle, ile mogę, cieszę się tyle nim, ile jestem w stanie. No cóż. No niech zabiera, no niech robi, niech się cieszy maluchem. Zobaczcie, jak ładnie plac nam się opróżnił. Braliśmy materiał na kurnik stąd. O fuj, na kurnik, co ja gadam. Na kurnik też. Ale między innymi też na szklarnię, którą będziemy budować. Zresztą zaraz sobie przejdziemy. To wam pokażę plus minus, jak to będzie wyglądać. No tyle było tutaj różnych różności, tak? Tutaj były krokwie, tutaj były oczepy i już nic nie ma. Zobaczcie, jak ładnie wszystko się uprzątnęło. Te wszystkie pierdolety stąd muszę zabrać. Wszystkie te baliki, to wszystko pozbierać i ładnie wszystko nam się tutaj oczyści. Została tylko stara sprężynówka, którą raz na jakiś czas też się ona nam przydaje, bo bardzo mocne są tutaj te zęby, które nam się a właśnie mamy tam tą drugą, szeroką do Zetora. I zabieramy, tam się właśnie łamią, tam są byle jakie i bierzemy stąd. I stąd jak weźmiemy, to żaden nam się nie złamie. Zobaczcie, jak kiedyś robili właśnie maszyny rolnicze. Solidnie, a teraz to lipę robią. O, tam talerzówka jeszcze stoi, talerzówę się stąd zabierze i będzie czysty, elegancki plac. Można zawsze tu coś podziałać, zawsze można tu jest coś, można coś tu zrobić. Kolejna sprawa jest taka, że skoro jesteście dla mnie tacy pomocni, to może wyszukacie mi hydraulika, który by mi ogarnął tutaj kanalizację wraz z rurami do wody ciepłej, do wody zimnej, bo wszystko pójdzie w posadzkę. Także kanaliza i rury od ciepłej, zimnej wody muszą tu być wszystko rozmiejscowione. I teraz tak, no jest tu trochę roboty, ja bym się za to wziął, ale nigdy tego nie robiłem, a wiecie, jak to się później zaleje wszystko cementem, a coś się okaże, że będzie coś nie tak, no to przecież rozwalać, kuć to jest katastrofa. Dlatego ja za takie poważne rzeczy myślę, że bym to zrobił sam, trochę by mi to zajęło, ale nie będę się za to brał, bo tak jak mówię, to jest zbyt poważna sprawa. Także szukam jakiegoś hydraulika ogarniętego, który mógłby mi to wykonać. Od razu mówię, że nie szukam kogoś takiego, kto kiedyś ze szwagrem po dwóch jabolach w parniku kładł kawałek rury od odpływu wody.
Bo tacy ludzie mnie nie interesują, generalnie interesuje mnie jakaś firma, która takie prace wykonuje, gdzie ja mógłbym zapytać się kogoś o ich wykonanie, czy są solidni, czy warto im powierzyć taką, no może nie jest to zbyt duża robota, bo dla hydraulika z pomocnikiem myślę, że 2 dni i to jest zrobione. Ale trzeba to zrobić naprawdę w 100% dobrze, solidnie, tak żebym po prostu miał spokojną głowę. O, w ten sposób. Także szukam kogoś. Jeśli kogoś znacie, jesteście z Białej Podlaskiej, z okolic Białej Podlaskiej tak właściwie, czy możecie mi kogoś polecić, czy ktoś by miał czas na 2-3 dni zrobić mi tu taką fuchę, no to ja jestem chętny komuś powierzyć takie zadanie. No, także odzywajcie się, e-mail do mnie macie teraz przed oczami. I czekam. Może akurat ktoś się zgłosi, może ktoś będzie miał chęć wykonać. No, także jest robota do zrobienia, jest kasa do zarobienia. Czekam na pracowników. Przechodzimy sobie teraz w miejsce, w którym miałaby być szklarnia. Tutaj oczywiście mój kopiec na ziemniaki, który trzeba będzie rozebrać. No nie wiem, nie dostanę się tam raczej, bo to wszystko jest takie. Chociaż dobrze by było wyjąć słomę już. Chociaż widzę, że chyba tato coś tutaj grzebał. Niech te ziemniaki nam tutaj elegancko mają dostęp do powietrza. Mrozu już jako takiego nie ma, także nie, widzę, że tato chyba wyjął. Wyprzedził mnie tutaj w tym temacie, bo nie ma nigdzie słomy za bardzo. Tutaj coś jeszcze jest. O, niech tam pooddychają sobie. Też niedługo będziemy się zabierać za ten kopiec, bo nie ma na co czekać, trzeba to rozkopcować wszystko i posegregować ziemniaki. No i nara. Dobra, tutaj ma być szklarnia. Z tej strony ona ma być szerokość gdzieś dotąd. Dotąd ma być szeroka. Chyba 6 metrów? Czy coś takiego? Nie pamiętam dokładnie. To są oczywiście na razie takie wstępne plany, nie? Dotąd szeroka, zaczynająca się od rogu, od tamtego szczytu tak jakby. Czyli polecimy sobie tak ze szklarnią. <laughs> I teraz będzie hardcore, bo ta szklarnia to ona ma być aż dotąd. <laughs> Zobaczcie, jaka to będzie szklarnia. To jest po prostu masakra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Z 7 metrów będzie miała.
Na równo z tą ścianą. Także hardkorowo. 13 budów rozpoczętych. Miejmy nadzieję, że <laughs> to ogarniemy jakoś plus minus. No, ale zobaczcie, idzie wiosna, tak? Nie ma szklarni, nie ma możliwości zasiania warzyw, zasadzenia plantów czy tam innych tych bajerów. No i trzeba wziąć się za szklarnię, bo idzie wiosna. Dlatego to jest taki temat. Wszystko tak po prostu z czasem idzie szybko. I no co? No przydałoby się tą szklarnię postawić, tak? Żeby te warzywa jednak w tym roku były swoje. Mam nadzieję, że ten kurnik uda nam się ogarnąć szybko i zaczniemy też później przygodę z... Widzieliście kaczolota? Jak poszedł? Mam nadzieję, że kurnik uda nam się ogarnąć szybko i zaczniemy też później przygodę z płotem, który chcemy przesunąć. O, tu jakieś chyba te... Czy jakieś ewidentnie morderstwo chyba było popełnione. Widzę jakieś pióra. Tam dalej. Pewnie jastrząb się. Jastrząb się pewnie dowalił. No ale co zrobisz? Dobra. Tak, tutaj będzie wygrodzenie zrobione. Cyk, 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 cyk. I tutaj ono będzie połączone z tym płotem, który tutaj idzie wzdłuż miedzy. Także tutaj będzie wielki, wielki plac dla kur. Tam będą miały schronienie przed słońcem, bo tam są drzewa. Tu będą se mogły pogrzebać, to wszystko się zazieleni, te drzewka, te krzewy. Także i będą miały odschronienie przed słońcem. Będą miały dużo, dużo placu do właśnie, no, do swojego tego, do wykorzystania swojego. Ale to jeszcze, kurde, ja nie wiem jak to, kiedy to będzie. Te płoty wszystkie. Na razie te szczyty mamy w głowie, bo jak szczyty zrobimy, to od razu bijemy łaty i od razu kładziemy blachę. Tak, żeby już zamknąć temat z góry, jeśli chodzi o kurnik. A w środku? Matko Bosko. Ja nie wiem, kiedy ja to zrobię.